Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś sobie obejrzymy i skomentujemy kolejny odcinek Luczka o tytule Zrobiłem tatuaże i mnie kochają. Dodam, że z miniaturki wynika, że kochają go dziewczyny. Dlatego bez zbędnego przedłużania zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, a my lecimy do oglądania.
Wow, widzowie, chyba wprowadziły się jakieś dziewczyny, bo widzę tylko różowe domki, a różowy to jest kolor dziewczyn.
Nie, różowy to jest najbardziej męski kolor, stary.
Cześć dziewczyny, chciałybyście się poznać może?
Wiesz co, u nas w paczce nie ma już miejsca, a tym bardziej na taką brzydką osobę.
O Jezu, on już dostał kosza, Luczek, szkoda mi ciebie.
Jesteś brzydki i w ogóle nie pasujesz tutaj. Nie widzisz tego znaczku?
Zakaz brzydali, ale chwileczkę, ja nie jestem brzydalem.
Ej, dobra, bo ja wiem, że ten film jest trochę dla beki, trochę dla zasięgów, ale w prawdziwym życiu też są tacy ludzie.
Widzowie, ale te dziewczyny są niewychowane, dlaczego mnie wyzywają od brzydali?
No to fakt, nie były zbyt miłe.
Ech, dobra, o, widzę sklep u villagera i dzisiaj jest przecena, minus 50%.
Ziomek teraz będzie musiał zainwestować w siebie i potem będzie miał branie u tych dziewczyn. Ja nie wiem, czy ja bym chciał się umawiać z takimi osobami.
Cześć wieśniaczku, mogę coś kupić w twoim sklepie?
No witam pana, no nie wiem, pan jest trochę brzydki, nie?
Czemu go wszyscy obrażają, że on jest brzydki?
Co pan opowiada? Przecież ja jestem pięknym człowiekiem.
A ty nie byłeś psem?
I trudno, pójdźmy sobie do domku, bo normalnie nie mogę. Chwileczkę! Czemu złodziej wszedł do mojego domu? O nie, on mi coś kradnie. O...
Luczek, ale to tylko Minecraft, on ci nic nie ukradnie.
Nie no, jakbym wiedział, że to twój dom, to bym ciebie nie okradł. Jesteś taki brzydki, że nie chcę cię okradać.
Ej, dobra, ale z tego wynika, że opłaca się być brzydkim.
Chyba pójdę sobie na siłownię, a potem zrobię sobie nowy tatuaż, bo tutaj jest nowa tatuażownia. O...
Mówi się studio tatuażu.
Widzowie, co to jest? Halo, dzień dobry, kim pan jest?
O co tu taki brzydal robi na siłowni?
Czy naprawdę cały odcinek wszyscy będą go obrażać?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Za chwilę też będę taki silny i nie będziesz mi mówić, co mam robić. Dobra, widzowie, dziwni są tutaj ludzie. O, weźmy sobie hantelek i... <laughs>
Chyba nie tak się ćwiczy na siłowni.
O tak, siłownia oddaje, widzowie. Pójdźmy sobie jeszcze na bieżnię.
Patrzcie, Luczek uczy i bawi, zachęca do siłowni. I ja to popieram.
I tak jesteś brzydalem, wypadł z tej siłowni, zanim się zdenerwuję.
Jeju, dobra, już dobra, ale ty jesteś niemiły.
Stary, ja te wszystkie osoby, które spotkałeś, ocenił 1 na 10. Ja nie wiem, czemu oni ciebie tak obrażają, ale nieironicznie zaczyna mi być ciebie szkoda.
Może jeszcze ulepszę swoje życie i pójdę, o, zrobić sobie tatuaż. Wchodzimy sobie, widzowie, do tatuażowni.
To może być ciekawe, bo ja sam lubię robić tatuaże.
Ty tutaj robisz tatuaże?
O elo, Luczek, co ty taki brzydki jesteś?
<laughs> Nawet jego przyjaciel.
Że słuchaj, a to w ogóle jest bezpieczne, żeby zrobić sobie tatuaż? Na ile to w ogóle będzie trzymać?
Na ile będzie trzymać tatuaż? No stary, jeżeli nie usuniesz, to na wieczność.
To tatuaże są do końca życia, a co do bezpieczeństwa to nie mam gwarancji. Jak umrzesz, to nie na moją winę, okej?
To brzmi jak te wszystkie osoby, które robią tatuaże w szkolnej toalecie za 5 zł.
To lepiej robić, czy nie robić te tatuaże?
Nie no pewnie, zrób, zrób jak najwięcej. Im więcej tatuaży, tym lepiej będziesz wyglądać.
Tym więcej zarobisz.
Wiesz, każda dziewczyna cię będzie chciała, to jest to.
O.
Przypadkiem to nie jest tak, że niektóre dziewczyny nie lubią tatuaży?
Który tatuaż chciałbyś, żebym ci zrobił?
W takim razie wiem. Zrób mi może tatuaż z napisem Luczek to koks. Co ty na to?
Nie wyobrażam sobie czegoś takiego wytatuować. Wyobrażacie sobie, jakbym miał na czole Napis obserwuj górniczego kolego?
Zobaczę, jak wyglądam i wow! Mam pierwszy tatuaż, Luczek.
W takim miejscu jeszcze.
Oh my god, ale mnie plecy bolą, ale stary, jaki dowalony tatuaż na plecach mam, to mi się podoba.
No mi te tatuaże Pimpka nie za bardzo się podobają, ale jeżeli wy chcecie się umówić na tatuaż, to w opisie zostawiam link do studia, w którym sam się dziaram.
Przed chwilą się ze mnie śmiali, że jestem brzydki, a już zaliczyłem glow up.
Ale to tak nie do końca działa, że jak zrobisz tatuaż, to od razu masz glow up.
Dzień dobry, proszę pana, chciałbym zakupić 64 kości.
No dobra, 64 kości, coś jeszcze?
Nie, tylko tyle.
10 diamentów.
Co to są za ceny w ogóle?
Interesy z panem to przyjemność.
Co wie, czy wy to widzieliście? Ten wieśniak był dla mnie naprawdę miły.
Czy wy mi próbujecie wmówić, że wytatuowanie sobie napisu Luczek to koks podnosi naszą atrakcyjność w oczach innych ludzi?
Co ty mu robisz? Czemu ty go zawiesiłeś tam?
Tak właśnie kończą słabi i brzydcy ludzie, ale ty, wow, jakie tatuaże!
Jak zrobicie tatuaż, to tak nie będzie wyglądało. Jedyne osoby, które to zauważą, to wasi rodzice i przyjaciele.
Czy wy to widzieliście? Każdy teraz mnie szanuje.
No nie każdy, jakby twój dziadek się dowiedział, że zrobiłeś tatuaż.
A komu to potrzebne?
Ci zrobimy na ramieniu, co?
Na ramieniu? Spoko, stary. Biorę wszystko w ciemno.
Ja nie wiem, czy robienie tatuażu w ciemno to jest dobry pomysł.
Kto chciał świętego Mikołaja? Nie mówiłem o świętym Mikołaju. Myślałem, że masz coś lepszego w zanadrzu.
Słuchaj, nie marudź, to jest ostatni krzyk mody. Serio, to jest najlepszy tatuaż.
No ja nie wiem, czy to jest modne.
Dzięki, Pipek, te tatuaże są naprawdę dobrą inwestycją.
No oczywiście.
Ziomek nazwał robienie tatuaży inwestycją. No ja już sprzedałem swoje akcje, żeby zrobić więcej tatuaży.
I podobają ci się moje nowe dziary? Mam tutaj wytatuowane.
Ha, widzę, widzę, ładne są, ale ty jesteś teraz przystojny.
O, dziękuję, na plecach nawet mam takie skrzydła.
Tak szczerze, wydaje mi się, że jeżeli chcecie rizować dziewczyny, to o wiele ważniejsze będzie zainwestowanie w siłownię niż w tatuaże.
Czy robisz coś może, bo my z dziewczynami czekamy?
Ona mu teraz jakiś pięciokąt proponuje.
Chodź tutaj.
O, to ty, siemaneczko, Steve z siłowni, co tam u ciebie? Zrobiłem sobie kolejne dziary, widzisz to, Snake'a i oczywiście takiego Mikołaja, no nie pytaj.
Dobra, nie obchodzą mnie twoje tatuaże. Słuchaj, widziałem, że rozmawiałeś z tą dziewczyną.
O nie, jak na każdej siłowni zaczyna się męska rozmowa o kobietach.
I ja się o tą dziewczynę staram 3 lata, tylko spróbuj do niej podejść. A wiesz co? Nie, tak tego nie odpuszczę. Dawaj na ring, musimy się bić.
Nigdy nie rozumiałem mężczyzn, którzy biją się o kobietę. To chyba ona powinna po prostu wybrać, którego woli.
To startujemy, dawaj!
Dawaj, muszę cię pokonać, ty Steve'ie, ja mam tatuaże, a ty nic nie masz.
Jak tatuaże mają zwiększać siłę?
Tatuaże, mam takiego tatuaża wielkiego.
Ja to zostawiam bez komentarza.
Chciałem po prostu do was przyjść, bo kiedyś mnie nie chciałyście, ale już chcecie.
No tak, co ty mówisz? Zawsze cię chciałyśmy.
Nie, one są tak fałszywe, o mój Boże.
Ale super zabawa, Luczek. Uwielbiamy się kąpać w basenie.
Woohoo! Dobra, rzucam wszystkim kości i diamenty, let's go, dziewczyny.
O,
Widzę, że Luczek lubi imprezować.
ale chwilka, wyłaź z basenu, już nie ma cię.
Ała, ała, co się dzieje? Czemu mnie wygoniłaś z basenu?
O matko, jaki brzydal, widzicie to, dziewczyny?
Czy naprawdę Pimpek go oskamował i zrobił mu jakieś zmywalne tatuaże?
O nie, Widzowie, wszystko mi się zmyło, jestem normalny!
A tymczasem zapraszam was do odcinka, który wyświetla się teraz na ekranie, do wspierania mojego kanału, bo to jedyne 5 zł. No i pamiętaj, obserwuj górniczego kolego.